Witam wszystkich. W poprzednim moim nagraniu powiedziałam, że zaczęłam czytać tę książkę Cichy Don Michaiła Szołochowa. I na początek chciałabym sprostować dwie informacje, które podałam w tamtym nagraniu. Pierwsza to taka, że rzeka Don, która leży w Rosji, wpływa do Morza Azowskiego, a nie do Morza Czarnego, tak jak powiedziałam. Znaczy Morze Azowskie łączy się z Morzem Czarnym, co nie zmienia faktu, że Don wpływa do Morza Azowskiego tak naprawdę. Druga sprawa dotyczy słowa dusza. Mianowicie powiedziałam kilka tygodni temu, że przeczytawszy 40 stron tej książki, nie napotkałam słowa dusza. Kiedy czytałam tę książkę dalej, słowo dusza zaczęło się pojawiać i to dość często. I wynotowałam, że do 650 strony, od 40 strony, którą wymieniłam, słowo dusza padło 48 razy. Zatem niech będzie to nauczka dla mnie, żeby nie recenzować książki, zanim nie przeczytam jej do końca i nie podawać niesprawdzonych informacji. Także zwracam honor. Michał Szołochow, pisałeś o duszy, o kozackiej duszy. Wiele tutaj jest napisane o rozterkach kozackiej duszy. A kim byli kozacy? To właśnie teraz chciałabym powiedzieć o tym kilka słów. Kozacy dońscy, którzy tutaj są opisani w tej książce, byli to najliczniejsi kozacy ze wszystkich kozaków, a były różne grupy kozaków, byli zaporoscy i kozacy dońscy, kim byli z pochodzenia? No zapewne byli Rusinami, tak mi się wydaje, bo mieli rosyjsko brzmiące imiona, nazwiska, mieli słowiańskie rysy. Czasami mieszali się z innymi nacjami i na przykład jest tutaj taka kobieta występuje, która była wzięta jako branka z Turcji, była Turczynką i przez jednego kozaka została wzięta jako branka, on ją potem poślubił, mieli dzieci i cały ten ród tych Melechowów potem był zwany Turkami, bo normalnie dla kozaków kozak był jasnowłosym Słowianinem, a jakaś taka domieszka właśnie obcej krwi to zaraz była jakoś tak zauważalna. Kozacy dońscy, ogólnie kozacy, to była taka specyficzna grupa, taka nacja w Imperium Rosyjskim, która się z jednej strony miała za lepszych od zwykłych rosyjskich chłopów, mieli się też za lepszych od Ukraińców, którymi gardzili, ale jednocześnie kozacy dońscy, kozacy byli troszkę drugoplanowo traktowani, jeśli chodzi o hierarchię w rosyjskim carskim wojsku. Oficerowie po wyższych akademiach z Petersburga, z Moskwy rządzili kozakami, a kozacy w mojej opinii służyli Rosjanom, carskiemu wojsku jako taka siła wojskowa do brudnej roboty.
Kozacy mieli szereg licznych przywilejów, posiadali bardzo dużo ziemi, czarnoziemów również i ogólnie z tego, co tutaj wynika, z tego, co przeczytałam, wiodło im się całkiem nieźle. A wręcz dobrze. Mieli tyle ziemi, że na przykład tak jak u nas w Polsce w porównaniu, chłop miał tyle ziemi, ile za stodołą, tak? Kawał pola. Ile morgów tam miał, to miał. A kozacy dońscy mieli tyle ziemi, że żeby objeździć swoją całą ziemię, wszystkie swoje pastwiska, pola orne, musieli wyruszać i gdzieś rozbijać obóz. Tam obozowali kilka dni, żeby obrobić wszystkie swoje pola na dość znacznej odległości. I fabuła tej książki mniej więcej wygląda tak, że jest taki główny bohater, młody kozak Grigorij, pochodzi z kozackiej rodziny, no i na tego młodego kozaka przychodzi wiek poborowy. Zostaje wzięty do rosyjskiej carskiej armii i zostaje wysłany do Polski. To znaczy Polski wtedy nie było, bo tutaj mamy opisane 1914, 15, 16, 17 rok. Polski wtedy nie było. Grigorij został posłany do zachodnich rubieży Rosji, czyli do Polski. Są ulokowani w majątku, który prowadzą Polacy. No i tam nawet orzą, nawet pomagają w gospodarstwie. Co dzieje się dalej? Tak jak powiedziałam, Polski na mapie nie ma. Tutaj, gdzie jesteśmy w Polsce, przebiega linia graniczna między Rosją a Austrią. Wybucha pierwsza wojna światowa. Niemcy, Austriacy atakują granicę z Rosją. Grigorij Melechow jest posłany na front, który przebiega tutaj, w Polsce. No i walczą, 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 to już nie będę opisywała, 650 stron różnych walk, mordów, drastyczne opisy. W każdym razie rosyjska armia jest zmuszona do wycofywania się. Austriacy prą na wschód. Pierwsza wojna światowa doprowadza do tego, że społeczeństwo rosyjskie ubożeje, wzrasta niezadowolenie społeczne i wiosną 1917 roku dochodzi do tzw. rewolucji lutowej. W lutym car Mikołaj II jest zmuszony do abdykacji. Ster rządów jest przekazany Kiereńskiemu, który prowadzi tzw. rząd tymczasowy. I zaczyna się walka. Do tego dochodzi już wzmagająca się bolszewicka agitacja, która czy to na froncie I wojny światowej, czy wewnątrz już Rosji, powoduje coraz większy chaos No i sytuacja coraz bardziej się komplikuje. Grigorij Melechow powoli, powoli skłania się coraz bardziej ku bolszewickiej agitacji, ku bolszewickim hasłom. I przez przynajmniej tutaj okres trwania do 1918 roku jest po stronie bolszewików. Jeśli chodzi o podejście kozactwa do bolszewizmu, to byli zarówno, zdarzali się zwolennicy bolszewizmu wśród kozaków, którzy przechodzili do bolszewików, ale znamienita większość kozaków walczyła z bolszewikami. I tutaj pozwolę sobie przeczytać fragment świadczący dobitnie o tym, jak bolszewicka propaganda wpływała na mentalność kozaków i co taki kozak bolszewik mówił. Ojcowie bracia, mówił, nie jestem zapisany do żadnej partii i nie jestem bolszewikiem. Nie uważam się za bolszewika. Dążę tylko do jednego, do sprawiedliwości, do szczęścia i braterskiego związku wszystkich ludzi pracy, tak aby nie było żadnego ucisku, aby nie było kułaków, burżujów i bogaczy, aby wszyscy w swobodzie żyli i wolności. Bolszewicy dążą do tego i o to walczą. Bolszewicy to robotnicy, tacy sami pracujący jak i my, kozacy. Jeno, że robotnicy bolszewicy są bardziej uświadomieni, bardziej solidarni od nas. Nas utrzymywano w ciemnocie, a oni w miastach lepiej niż my nauczyli się rozumieć życie. Wynika więc, że i ja jestem bolszewik, chociaż nie zapisany do partii bolszewików. Wielu kozaków, którzy stawali się bolszewikami, liczyło na korzyści. Mieli taką nadzieję, że kiedy burżuje i obszarnicy zostaną pokonani, rozbici, to tym kozakom dostanie się ich ziemia, więc te pobudki były też czysto materialne. Jednak ogromna większość kozaków walczyła z bolszewizmem i nie wpuszczali ich przez długi czas na swoje ziemię nad Don. No i tutaj pod koniec książki właśnie już te pierwsze bolszewickie podjazdy tam trafiają nad Don. Jest opisana taka straszna, straszna scena, jak oddział 130-120 osobowy jest otoczony przez kozaków w jednej wsi. Wszystkich tych bolszewików aresztowano, na drugi dzień ich rozstrzelali, przywódców powiesili. Straszne sceny, nie będę tutaj czytała, bardzo to jest wszystko tak drastycznie i naturalistycznie opisane. I ogólnie rzecz biorąc, to kozacy karali tych kozackich bolszewików jako zdrajców. I tak jak powiedziałam, wielu z nich rozstrzeliwano, a tych, którym dano trochę jeszcze, okazano trochę litości, to skazywano ich na kary chłosty. I tutaj przeczytam też taki już zupełnie przy końcu tej książki taki fragment.
Dotyczący publicznej chłosty kozaka bolszewika. W niedzielę rano zaledwie ustawiono na środku placu ławę, zaczęli się schodzić ludzie. Zapełnił się cały plac. Najpierw wychłostali Aleksandrowa, syna popa Graczewskiego. Był to gorliwy bolszewik. Na dobrą sprawę należało go rozstrzelać. Ale ojciec to był dobry pop, powszechnie szanowany. Sąd postanowił wsypać popiemu synowi ze dwie dziesiątki rózeg. Spuścili Aleksandrowowi spodnie, rozłożyli na ławie. Jeden z kozaków usiadł mu na nogach. Dwóch z pęczkami rózg wierzbowych stanęło po bokach. Wsypali. Aleksandrow wstał, otrząsnął się i podciągając spodnie, kłaniał się na wszystkie cztery strony. Człowiek był ogromnie zadowolony, że go nie rozstrzelali i dlatego kłaniał się i dziękował. Dziękuję panowie starszyzna. Niech ci pójdzie na zdrowie, odpowiedział ktoś. Nam, Polakom, kozacy kojarzą się, co tu dużo mówić, z brutalną siłą. Natomiast oni sami mieli o sobie bardzo wysokie mniemanie. Uważali się za lepszych od Ukraińców, za lepszych od rosyjskich chłopów, a swoje zasługi zdobywali w sposób bardzo właśnie brutalny i wspomnieć chociażby upadek powstania kościuszkowskiego w Polsce, kiedy 4 listopada 1794 roku po okrążeniu Warszawy przez Suworowa kozacy zostali wpuszczeni na warszawską Pragę i tam dokonali rzezi. Oblicza się, że nawet 20 tysięcy cywili. Rąbali, siekli dzieci, kobiety, starców. Co tu dużo mówić, no, byli brutalni, byli tego uczeni od najmłodszych lat, ale mieli o sobie bardzo wysokie mniemanie i się mieli za bardzo religijną nację. <clears throat> I co mnie <clears throat> bardzo wiele razy zdziwiło w tej książce, że potrafili przeplatać religijność z aktami, które w moim mniemaniu trochę się rozmijają właśnie z religijnością. Na przykład jest opisane, jak jeden z kozaków przed zastrzeleniem pewnego Niemca, człowieka schwytanego gdzieś w czasie pierwszej wojny, przeżegnał się dwa razy. Inny kozak, który przeżegnał się, chwilę potem zaczął kopać swoją żonę. Także oni jakoś potrafili to łączyć. I kiedy czytam tę książkę i widzę, jak Polacy, Ukraińcy, Rosjanie, Kozacy, oni wszyscy nawzajem się po prostu tłukli i zabijali. Może tutaj polskich mordów jakoś akurat w tej książce nie są opisane, bo Polska była wtedy zduszona, tak? Ale czytałam na przykład taką książkę Sen Srebrny Salomei Juliusza Słowackiego, gdzie jest opisane, jak Polacy, polscy panowie traktowali ukraińskich chłopów, jak chciwie się bogacili na pracy ukraińskich chłopów, zbierali perły do szkatułki, a wszelkie próby oporu tłumili. Jednego przywódcę ukraińskiego buntu zrobili z niego żywą, płonącą pochodnię. Także wszystkie te nacje tutaj słowiańskie tłukły się, zabijały, walczyły ze sobą.
A ja tak sobie myślę, że po co te wszystkie ideologie, po co te wszystkie prześcigania się, kto jest lepszy, kto jest gorszy, przecież wszyscy jesteśmy ludźmi. I gdyby tylko ludzie zastosowali się do nauki płynącej z Ewangelii, nie byłoby tych wojen, nie byłoby prześcigania się, kto jest lepszy, kto jest gorszy. No ale cóż, czasu się nie cofnie, trzeba iść dalej, trzeba wyciągać naukę z tego, co było. Trzeba próbować pracować nad tym, żeby wszystko nadal zmieniać ku lepszemu. Teraz muszę iść do biblioteki, przeczytać drugi tom tej książki, mimo że bardzo jest to trochę czasami męczące i trudne czytanie, szczególnie tych drastycznych fragmentów. Niedaleko stąd na zachód, 4 km w lesie, jest mogiła rosyjskich żołnierzy, którzy polegli tutaj w potyczce w 1863 roku z polskimi partyzantami w trakcie powstania styczniowego. I zapewne w tej mogile też leżą kozacy, także polska ziemia jest usiana kozackimi grobami, mogiłami, które już są pewnie zapomniane, zarośnięte. I tak te nasze losy się przeplatają i będą się nadal przeplatać. A najgorzej uważam, jeszcze gorzej dzieje się wtedy, kiedy w to mieszanie włączą się Żydzi, kiedy przelewają krew Słowian, bo im na krwi innej niż żydowska nie zależy, delikatnie mówiąc, kiedy wymyślają swoje ideologie i podają je chrześcijanom do wierzenia, a naiwni, otumanieni chrześcijanie zaczynają to łykać. Więc uważam, że te wszystkie <clears throat> ideologie nie miałyby racji bytu, gdyby ludzie naprawdę stosowali się do nauki płynącej z Ewangelii. Ale uważam, że właśnie teraz jest ten etap, że będą się stosować i trzeba ludzi tego nauczyć, żeby nie było takiego właśnie rozdwojenia, że tu krzyż, a tutaj właśnie siekanie się nawzajem i robienie z siebie miazgę. Więc trzeba ludzi nauczyć szacunku do siebie nawzajem, kim by oni nie byli. I właśnie zamierzam nad tym usilnie pracować i do tego mi jest potrzebna właśnie władza i chcę rządzić światem.